W dzisiejszym dynamicznym środowisku biznesowym efektywne zarządzanie rozliczeniami ZUS to kluczowy element sukcesu każdej firmy. Dlatego warto zwrócić uwagę na narzędzia, które mogą zautomatyzować ten proces, a jednym z najpopularniejszych jest system Comarch E R P Optima. Dzięki zaawansowanym funkcjom ten program znacząco upraszcza pracę działów kadrowo-płacowych, a my dziś przyjrzymy się, jak wspiera przedsiębiorstwa w automatyzacji rozliczeń ZUS, zwiększając efektywność i minimalizując ryzyko błędów. Jednym z najważniejszych atutów Comarch E R P Optima jest możliwość automatycznego generowania różnorodnych deklaracji ZUS. System pozwala na przygotowanie takich dokumentów jak ZUS R U D, ZUS Z U A, ZUS Z W A, ZUS R I A czy ZUS D R A. Dzięki temu wszystkie dane są pobierane z kartotek pracowniczych oraz naliczonych list płac, co znacząco przyspiesza proces tworzenia deklaracji i redukuje ryzyko pomyłek. Kolejną funkcjonalnością jest elektroniczna wymiana dokumentów z ZUS. Comarch E R P Optima umożliwia bezpośrednie przesyłanie deklaracji do ZUS za pośrednictwem systemu elektronicznej wymiany dokumentów. Oznacza to szybkie i bezpieczne przekazywanie dokumentów, eliminując konieczność ręcznego wprowadzania danych. Dodatkowo system automatycznie nalicza składki ZUS na podstawie danych kadrowych i płacowych, uwzględniając aktualne przepisy i stawki. Taka automatyzacja nie tylko oszczędza czas, ale również minimalizuje ryzyko błędów w obliczeniach. Dlaczego warto zainwestować w automatyzację rozliczeń ZUS? Po pierwsze, oszczędność czasu. Automatyzacja znacząco skraca czas potrzebny na przygotowanie i przesłanie deklaracji. Po drugie, system weryfikuje poprawność danych, co zmniejsza ryzyko pomyłek. Co ważne, Comarch E R P Optima na bieżąco aktualizuje swój system, co gwarantuje zgodność z przepisami. Ponadto integracja z innymi modułami Comarch E R P Optima zapewnia spójność danych w całej organizacji. W praktyce tworzenie deklaracji ZUS, na przykład ZUS R U D, jest niezwykle proste. System automatycznie generuje pliki X M L, a także umożliwia wybór zakresu dat oraz obsługę sytuacji, gdy wykonawca ma więcej niż dziesięć umów w danym okresie. Tworzenie deklaracji ZUS D R A przebiega podobnie, z automatycznym uzupełnianiem danych oraz możliwością korekty. Bezpieczeństwo w procesie automatyzacji jest również kluczowe. Comarch E R P Optima zapewnia wysoki poziom zabezpieczeń. Wszystkie przesyłane dane są szyfrowane, użytkownicy mają precyzyjne uprawnienia, a każda operacja jest rejestrowana.
Dzięki temu można śledzić zmiany i czuwać nad procesem rozliczeń. Oczywiście mogą pojawić się pewne wyzwania, takie jak konieczność regularnych aktualizacji systemu czy przeszkolenia personelu. Jednak Comarch E R P Optima stawia na elastyczność oraz dostęp do szkoleń, co znacznie ułatwia adaptację do nowego systemu. Podsumowując, automatyzacja rozliczeń ZUS w Comarch E R P Optima to doskonałe narzędzie dla firm, które pragną usprawnić swoje procesy kadrowo-płacowe. System oszczędza czas, minimalizuje błędy i zapewnia zgodność z przepisami. Dzięki zaawansowanym funkcjom Comarch E R P Optima może być idealnym rozwiązaniem dla firm każdej wielkości, które chcą skoncentrować się na rozwoju, zostawiając złożone procesy rozliczeniowe systemowi. Dobrym krokiem w kierunku nowoczesnego zarządzania przedsiębiorstwem jest skorzystanie z doświadczenia specjalistów w tej dziedzinie, takich jak firma neoSmart, którzy mogą pomóc w tej transformacji. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.